Moim zdaniem bardzo Krystian się bardzo fajnie zachował z tego względu, że tak jakby on, nie wiem jak to powiedzieć, jakby nie Bibi i Simon, to tak naprawdę oni by nie byli w finale. Ale ja jestem taka, żebym chciała jak największą kontrowersję i szczerze mówiąc, ja bym nie patrzyła na nikogo. To po prostu był fart. Ja bym doszła do finału i rzuciła kulą na 90 tysiącach. Na 100% bym tak zrobiła, bym nie patrzyła na nikogo. <laughs> Nawet na Michała.
A ty?
Ja zależy, z kim bym doszedł i zależy, czy bym rzeczywiście poczuł coś. Zawsze trzeba brać poprawkę na to, że właśnie jesteśmy w programie. Jeżeli coś zakiełkowało w programie, zaczyna się coś w programie, to jakby w większości przypadkach, co znamy z autopsji, jakby oglądamy to na co dzień, te pary jednak nie kontynuują tej znajomości po programie, a tym bardziej nie są w związku. W większości, ale oczywiście zdarzają się przypadki. No, ta presja programu potrafi dużo napsuć, ale czy bym rzucił? Nie wiem. Jeżeli byłbym z osobą, którą wiem, że nie będę po programie, że nawet nie ma takiej szansy, to jak najbardziej, ale nie zrobiłbym tego ze złości czy coś takiego, tylko żeby właśnie coś się działo, żeby to było, żeby pokazać, że ta gra jednak można grać w tą grę, tak, że w tą grę można grać na różne sposoby.
Jest grą.
Niektórzy grają otwarcie, tak jak Ola i Luiza grały, nie nawiązując żadnej głębszej relacji, a są ludzie, którzy grają w tą grę bardziej subtelnie i potrafią nawet udawać uczucia. Ja na przykład nie byłem przekonany do uczucia Bibi i Simona do samego końca, jakoś tam miałem wątpliwości. Na puszce Pandory nie było może to pokazane, ale zadałem dużo pytań, które jakby skierowały mnie w stronę Krystiana i Basi. No i to jakby tym się kierowałem.
Czy teraz żałujesz, wiedząc, że rozstała się Basia i Krystian?
No niestety, no nawet nie będę rozpatrywał tego w tych kategoriach, ponieważ no, puszka Pandory była właśnie po to, żeby skierować mnie w którąś stronę, żeby mnie przekonać do kogoś. Na tamten moment wierzyłem w ich związek i jakby odpowiedzi na pytania moje przekonywały mnie, a Bibi i Simona niekoniecznie, mimo tego, że do żadnej osoby w ogóle z programu nie mam żadnego problemu. Ja mam swoje życie, program to był mały epizod i jakby toczy się to wszystko z zupełnie innymi torami niż w programie, to jednak po prostu stawiałem na Krystiana i tyle.
Jeśli Wam się podobał ten wywiad, to zapraszam Was do komentowania, śledzenia profilu przeambitni.pl na Instagramie i dawania łapek w górę. Pozdrawiam!